Siema, jestem Dawid. Będę dzisiaj dla was nagrywał Minecrafta. Zaczniemy od początku, nic jeszcze nie budowałem. Przed chwilą właśnie stworzyłem, wygenerowałem nowy świat. Zaczniemy przygodę z Minecraftem. Właśnie teraz zbierzemy sobie trochę drewna. Stworzymy sobie... Co to? Albo... Crafting table sobie stworzymy. Patyczki sobie stworzymy. Postawimy sobie to crafting table. I stworzymy sobie siekierkę. Właśnie. Teraz nazbieramy sobie trochę drewna. No i właśnie postanowiłem, że zacznę nagrywać na YouTubie filmiki. Na początku z Minecrafta, może z Rola też. No i tyle. Zacznę z wami nową przygodę z Minecraftem. Zobaczymy, jak to się potoczy. Może teraz będę grał często, a może rzadko. Zależy, jak wy będziecie reagować na filmiki. Właśnie. Zetnijmy sobie to do końca, to drzewo wszystko. To też. Właśnie. Weźmy ten crafting table. I chodźmy po... Zrobimy sobie jeszcze kilof. Tutaj drewniany. Właśnie. To jest ostatnia. Weźmy to crafting table. I idziemy po cobblestone. Tutaj mamy, widzicie? Patrzcie tutaj. Tutaj. To idziemy. Właśnie, idziemy tutaj. Tutaj, o. Skoczymy. O, właśnie tutaj pójdziemy, bo to jest niżej. To zbierzmy sobie trzy koble i stworzymy kilo kamień. 1, 2, 3. A to co stworzymy? Jakoś o. Tutaj sobie stworzymy kilo. Właśnie. Zbierzemy sobie ten crafting table. I teraz zbieramy sobie trochę kobla. O właśnie. Tutaj. I sobie domek stworzymy pierwszy. Na przetrwanie. Właśnie.
Tutaj. Zbierzemy sobie ze 30, ze 40 kobla i będziemy budować dom. Właśnie mamy 46 kobla. Chciałem sobie wybrać miejsce na pierwszy dom. Tutaj, tutaj. Chciałem tutaj, tutaj. Przepraszam, że mi się tak nie, no ale to już wina komputera, nie moja. To gdzie to stworzymy ten domek? Weźmiemy sobie i chodźmy tutaj. I stworzymy to gdzieś tutaj. Tutaj. Albo nie. Stworzymy domek, więc o, na grzyby zrobimy. O, to będzie dobre. O. Właśnie. Skoczę sobie tutaj. Tutaj sobie domek stworzymy. Taki, no, to będzie szybko. Właśnie tutaj. Tutaj taki. Albo to przecież jest niepotrzebne, to trzeba tutaj. Tutaj. Tak, tak. Tutaj będą drzwi. Spadł. Dupa. Dobra, tutaj zeskoczymy. Tutaj. Jeszcze koblem damy kobla. Właśnie tutaj. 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 Wejdziemy jeszcze po kobel. Weźmiemy sobie tego tutaj stąd.
Fajnie wygląda, powiem wam szczerze. Gdzie jest kilo? Ej, no gdzie jest kilo? Czemu mi go wypadło? A raz drewnianym zmierzamy jeszcze raz. Jakoś to przeżyję. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj położymy. Tutaj damy te patyczki. I tak, to są dwa, to są trzy. Czas stworzyć. Weź i tak jeszcze tam. O, tak. Tak. Się po co to? Nie wiem się co robię. Dobra, tutaj mam kobla. I teraz kamienny kilo. O. Właśnie. Zbieram teraz. Jeszcze zbierzemy ten crafting table. Tutaj właśnie. Zbieramy teraz kobla. Jest też ze 20. Właśnie. W ogóle zadawajcie mi jakieś tam pytania, to postaram się wam odpowiedzieć w komentarzu. Właśnie, 22, 23. No to jest 30 pan. No i tak. Takie życie. Dobra, mamy 35. Idziemy tam. Dobra, 36, 37, 38. Dobra, do końca to weźmy. I lecimy tam. Właśnie, bo to jest ten. Zabudujemy. O. Właściwie nie. Zrobimy ten sufit strefy. Tutaj. To może nawet dobrze wyglądać. Bo to taki dom raz chwilę tylko że trwa. Daję sobie tutaj gravity table. Zrobię sobie patyczki. Tak. Weź sobie pochodnie zróbmy. I postawmy je sobie tutaj.
Tutaj. I zrobimy wyjścia. Powtórzymy tutaj. Tutaj jeszcze pochodnie. Tutaj pochodnie. Zrobimy skrzynkę. Dwie zrobimy. No dobra, 5. Właściwie coś nie ale dobra. To i to. I zrobimy teraz drzwi. Jak drzwi się robiło, to już nie pamiętam. To. Dobra, tak. Tak? Nie. Tak? Nie. Tak? O, tak. Właśnie. Stawimy sobie drzwi. Tak właśnie miało być, to było w ogóle przewidziane wszystko. Zabijmy sobie tą świnkę. Właśnie, zjedzmy sobie, co dostaliśmy. Czemu nic do niej nie dostaliśmy? Kradzieje. O, dostaliśmy teraz. Nie mogę dać nam trzech albo... A ta świnka to głupia jest. Właśnie, teraz tak. Nasz pierwszy dom. Tutaj. Pokażę wam go jeszcze z góry. O, tutaj sobie wejdźmy. Tutaj. Tu wejdźmy. Tu się... O, to tutaj się podstawmy. Tutaj tak z góry wygląda. A jeszcze tutaj trzeba dać tego kobla. O. I tak wygląda nasz domek. A z daleka to wygląda tak. No, i to by było na tyle. Zapraszam, po więcej filmiku zapraszam na mój kanał. Ogólnie, to jest mój pierwszy filmik, to zrozumcie, że to nie będzie wszystko ekstra i super. I dziękuję wam za obejrzenie. Pozdrawiam, dziękuję. Do widzenia.